Ja pierdolę. Co wy robicie?
Obróć się, idioto! <laughs> Ja usłyszał mnie chyba. Dokładnie, kurwa, wiesz czemu.
Nieważne.
Słuchaj, dziewczyny nie możesz sobie znaleźć. To możesz sobie za parę tysięcy kupić
Co to było?
parę...
Co ja słyszałem?
Może sobie... Co? Wyjebałem mi się kontroler.
Ale wyjebał ci się kontroler i była taka muzyka, kurwa, jak z kogoś kierownicy, taka du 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 du. Co jest, kurwa? Ja to klipuję.
Dividends with an impressive tag. Rhodes has become relentless.
A Rock is not looking good here.
Lands the trash can.
That'll leave a mark.
And he finally hit the peak.
Both competitors on top of the cell. Come on, no, no, please don't. Oh my God, off the top of the cell. Just an absolute, I can't look.
Good God, good God, that does it. That'll do it.
Flying off the sadistic structure with nothing but bad intentions. This is as dangerous as it gets.
That plane. I still have a backdoor access into FIB records, so I pulled up your file.
Oho. Moje akta. Moje akta. Jest co czytać.
Drug trafficking, grand larceny, armed robbery, smuggling, culpable homicide, and illegal securities.
Przemyt narkotyków, handel bronią, kradzież mienia, pranie pieniędzy, napad z bronią, szmuglowanie, wina, zabójstwo, nielegalne wyścigi uliczne.
Not bad for closing in.
Wszystko się zgadza. <laughs> Tylko pierwsza strona dopiero.
We can work
<coughs>
Pavel was my last assignment at the Bureau before I had to take early retirement.
Nieźle.
He tried to kill us. So I followed my lead and asked him to help me build a plan.
Or better, go to water, huh?
I have access to every FIB server, archive, network, program, shell company, and front.
Bla bla bla.
What I don't is a field who can help me turn it into a new retirement plan.
I ten tatuaż z frasa na piersi, kurwa.
Is that you?
I have to go back to my Posada. It's virtual poker night with Michaela, Victor, and Crazy Vadim.
Idzie w pokera grać kurwa z Wiktorem, ja pierdolę, nie wierzę, Paweł z Wiktorem.
You got a phone?
<laughs> No normalnie, wjeżdżaj. <laughs> Tylko przodem. Bo nic więcej się nie zmieści. Chyba troszeczkę...
Czekaj. A. Ta, wyskocz, dobrze robisz.
Skosił mnie.
No i pa, no zaparkowane.
No i zaparkowane.
No i zaparkowane, jeb.
Nie spodziewałem się mnie.
And turned it into a backbreaker of their own. Here it comes.
Koniec.
Rock bottom. That could end Cena right now. 2.
<laughs> Dobra, dzięki.
O, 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 i chuj babki strzelił
Trzymam się! Trzymam się! A!
Czasu. Dobra, kasetka, kasetka, kasetka. Opierdalasz szybko, kurwa. <laughs> Jak się pierdoliłeś.
Też! Też!
Jakiś... <gasps> Kacper Emilkę znalazłem i sernik.
Pierdolę się. Heaven.
Heaven sobie wciśnij. Jak wiedział. O kurwa, dobra.